Cześć, z tej strony Avery czyli razem.
I Alice, czyli razem.
Boy, you can cool it down. Not here to fool around. Just wanna dance, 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 dance. I know you.
W tym odcinku pokażemy Wam drugą część Avery versus Alice. Będzie ona wakacyjna.
Także zapraszamy do oglądania. Kąpanie się w basenie.
Boy, you can cool it down.
Ach, dobra, to wezmę na basen okulary, ręcznik, suszarkę, szampon, coś jeszcze. Idę na basen. Mm. Stawię tu rzeczy i do wody.
Around, just wanna dance, dance.
Mm, jest gorąco. W sumie to poszłabym na basen. Mamo, ile jest stopni w wodzie?
Dwadzieścia pięć.
Jak to nasz basen, to ciepło idzie. Mm, miała być cieplejsza, mamo! Wakacyjne spotkania ze znajomymi.
Boy, you can cool it down.
Wyjdziesz? Ach, no, dzisiaj tak średnio. Czemu musisz wyjść iks de? Ach, no bo muszę się rozpakować i w ogóle muszę umyć włosy i tak dalej i tak dalej. No jutro please. Nie myj włosów, zrób sobie jakoś kok czy coś. Rozpakujesz się, jak wrócisz. No to się spytam. Okej. Okay. Halo, mama?
No co?
E, mogę wyjść na dwór?
Mm, no jest dwudziesta.
No, wiem.
Dobra, dobra, ale na półtorej godziny.
No, spoko. Dzięki. Mogę na półtorej godziny. Tato mnie zawsze przekona.
Fool around, just wanna dance, dance.
E, co, co, co? O. A, to Rose! A ja miałam z nią wyjść na lody. Idź, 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 ja chcę spać. Kto znowu? Tylko nie ona, ona potrafi gadać po dwie godziny. Mm. Dobra, to
Señorita, I wish I could pretend.
Um, cześć, Rose.
Cześć Alice, no słuchaj, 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 słuchaj. Miałyśmy się spotkać, a ty w ogóle nie odbierasz. No co ty tam robisz?
A, no wiesz, bo ja nie jestem, znaczy, ja jestem teraz u babci yy, na Antarktydzie.
Masz babcię na Antarktydzie? Wow, ale ja myślałam, że twoje obie babcie mieszka mieszkają w bloku naprzeciwko mojego domu.
Yy, nie, wiesz, bo my mamy <clears throat> daleką rodzinę z Antarktydy.
A, a wy się tam to dogadujecie z nimi po polsku?
Yy, nie, bo wiesz, ja od yy, piątego roku życia praktykuję eskimoski.
A, to ty musisz być taka mądra i taką masz wiedzę w tym języku.
No, ja ci mówię. <laughs>
Powiesz mi coś po ich języku?
Yy, no tak, łaka, łaka, puka, haka, haka.
O, a co to znaczy?
To znaczy, muszę już kończyć. Krz, krz, krz. Wiesz, coś przerywa ten zasięg antarktycki. Krz, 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 krz. O Boże, w końcu. A, najbliższy tydzień nie muszę się z nikim spotykać.
Dodawanie filmików.
Fool around, just wanna dance, dance. I love it when you call Señorita.
O, Avery dzwoni.
I wish I could
Mm, hej.
Hej, Alice!
No, cześć, co tam?
Słuchaj, dodasz ten filmik, co ostatnio nagrywałyśmy?
Yy, okej, już przerabiam.
Dobra, a pamiętasz, jakie tam miały być przejścia, co nie?
No, tak, wszystko pamiętam.
No dobra, to do zobaczenia.
To pa. Okej, nareszcie skończyłam. Mam nadzieję, że ktoś go zobaczy. Opublikuj.
Boy, you can cool it down. I want it, I got it. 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 You like
No, cześć Alice.
Cześć, bo ogólnie jak widziałaś, ja już dodałam ten film. No to tak może, żeby było systematycznie.
No.
To ty dodasz ten drugi dziesiątego października.
Mm, no spoko. A który mamy dzisiaj?
Dzisiaj pierwszy.
Październik, tak?
Okej.
No dobra, dziesiąty październik. Na pewno nie zapomnę.
Okej, to pa, trzymam cię za słowo.
Pa, pa! Znowu. Tak, Alice.
O, hej, miałaś wczoraj dodać filmik.
No, siemka. Jaki filmik?
Yy, Avery.
Co?
No, ten filmik, ten, ten nasz.
A, no tak! Ja go mam zmontowanego, także spokojnie, bo wczoraj miałam pewne problemy.
No, okej, to dodaj dzisiaj.
Dobrze, dzida, dzisiaj dodam.
No, no to pa.
No. Hej, Alice!
Co tam u ciebie?
No dobrze, właśnie se śpię.
Aha, to fajnie. Ciekawe, co tam na Ajsie.
No, dokładnie, ciekawe co tam.
<gasps> A pamiętasz, jak dwa miesiące temu miałaś dodać ten filmik?
Tak, nie.
Aha.
Nie pamiętam.
Aha, aha.
Znaczy to, może ja ci go prześlę i ty dodasz.
No. No, tak będzie lepiej.
Dobra.
Okej, a co z tymi biletami do Australii?
Bilety do Australii? Jaka? Co?
Miałaś je kupić.
Tak, ja, ja, no, tak, wczoraj się zaciął internet, nie mieliśmy internetu.
Czyli one nie są kupione, ale wiesz, że do wczoraj był termin, bo się mogą wszystkie wyprzedać.
Mm. Ale no pojedziemy do Australii, na pewno.
No, okej, trzymam cię za słowo.
Dobrze, no ja, ja to załatwię.
Okej, to pa, a ja dodam ten filmik.
Dobrze, dodaj. No, no.
No to pa.
Pa.
Wakacyjne poranki.
Fool around, just wanna dance, dance.
Z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
O. Margaret, nie puszczaj mi tego od rana!
Jesteśmy, słuchajcie, dzisiaj w gierce, która nazywa się Adopt and Ride e, czyli e, taka
Ja chcę spać!
O co ci znowu chodzi?
gierka, gdzie się adoptuje dzieci niby, ale słuchajcie, my tu dzisiaj będziemy robili inne różne rzeczy, fajne trolle, także mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, jeżeli tak, zostawcie łapeczkę do góry.
Podgłośnie to jeszcze!
Boy, you can cool it down.
Którą my mamy godzinę? Co? Jest dziesiąta czterdzieści? Nigdy się tak wcześnie nie obudziłam. Dlatego idę spać.
Avery, masz wstawać już! Jest godzina dwunasta.
Także subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia!
Lajkujcie.